Bum, ruszamy z nowym cyklem. Jest to bardzo prosty cykl nazwany recenzje. Jak się na pewno domyślasz, będą to recenzje książek, czy recenzje aplikacji, czy recenzje P D F-ów, czy kanałów na YouTubie, czy filmów, które mówią o finansach osobistych. Będą to filmy i recenzje, które mi pomogły osobiście zacząć swoją przygodę z inwestowaniem, pogłębiać swoją wiedzę o inwestowaniu, a także stać się lepszym inwestorem i zrozumieć świat finansów. Ja się nazywam Wojciech Wesołowski, a to jest kanał Finanse Osobiste Online. Jeśli ten temat jest bliski Twojemu sercu lub zaczynasz swoją przygodę, zapraszam Cię do dania łapkę w górę, a jeśli chciałbyś pozostać ze mną troszeczkę dłużej, zapraszam Cię do subskrypcji, co ułatwi po prostu w rozwoju mojego kanału. Dzisiaj będzie, po raz pierwszy nagrywam ten cykl i dzisiaj będzie książka, która zmieniła najwięcej w moim życiu, można powiedzieć odwróciła albo obróciła moje poglądy na finanse osobiste o trzysta sześćdziesiąt pięć stopni, która nauczyła mnie, a do tego bym zaczął się troszeczkę inaczej przyglądać swoim finansom osobistym, która pokazała mi, że warto zrobić budżet domowy i podpowiem Wam, o budżecie domowym jest wiele na moim kanale, poszukajcie sobie, ale na pewno ten cykl o budżecie domowym będę wałkował na okrągło, bo uważam, że nie powinno się w ogóle za-, zacząć przygodę z finansami osobistymi, jeśli nie mamy kontroli nad swoimi finansami, a żeby mieć kontrolę swo-, nad swoimi finansami, to musimy robić budżet domowy. Czym jest dla mnie budżet domowy, tak jeszcze powiem pokrótko, no to wiele osób myli tym, że to jest to, że spisujemy te rachunki, które dostajemy w sklepie, czyli notujemy co na co wydaliśmy, nie tak. Budżet domowy jest to planowanie, gdzie wysyłasz swoje pieniądze, w jaki sposób wysyłasz swoje pieniądze, a nie gdzie wydajesz swoje pieniądze, tak? Więc budżet domowy jest to system planowania swoich finansów osobistych. Ok, tyle o budżecie domowym, wracam do recenzji książki. Te osoby, które już oglądały jakieś filmy na moim kanale, na pewno zauważyły, że często promuję tą książeczkę. Jest to Finansowa Forteca. Marcin Iwuć ją napisał. Jest to, zobaczcie sobie tutaj, jest to sześćset stron, kochani, sześćset stron wiedzy, wiedzy o finansach, ale wiedzy napisana w specyficzny sposób. Ja już miałem dość książek o finansach, które po prostu były nudne, były bardzo techniczne. Oczywiście przeczytałem to, ale czułem się, że się przy nich męczę. Tą książkę troszeczkę przeczytałem pierwszy raz, trochę jakbym czytał opowieść. Pozwalała mi ona też Marcina poznać troszeczkę bliżej, jego poglądy na finanse osobiste. Marcin tutaj dużo opowiada o sobie, dużo opowiada o swoich przeżyciach, o swoich popełnionych błędach, o swoich wnioskach. Dlaczego jeszcze jest taka bardzo ważna? Na pewno pomoże Ci ona w poukładaniu swojej wiedzy, to jest pierwsze. Po drugie, opracowaniu dla siebie strategii inwestowania, bo masz tutaj rozpisane w różnych działach po prostu wiele elementów, wiele instrumentów finansowych, tak jak wspominałem, w bardzo przejrzysty sposób. Pokażę Ci poznać, tak, poznać, bo to jest bardzo ważne, jaki jest Twój próg ryzyka, tak, czyli jesteś, ile jesteś w stanie stracić do tego, do, do, do progu zysku, tak, bo mamy różne inwestycje, które są obar-, obarczone różnym progiem ryzyka i na przykład takim najmniejszym progiem ryzyka dla mnie są obligacje skarbowe, skarbowe Skarbu Państwa, tak, to są najtańszym ryzykiem ob-, objęte, no bo wiadomo, wiemy na dzień dobry, co dostaniemy, kiedy i jak i za co i możemy zobaczyć, czy nam się to opłaca, czy nie.
Ja akurat jestem troszeczkę zwolennikiem na tym etapie, że jestem troszeczkę zwolennikiem inwestowania pasywnego, więc korzystam z różnych instrumentów finansowych, które pozwalają mi właśnie inwestować pasywnie i o tym też jest tutaj mówione, o strategii inwestowania. Co mi się bardzo też podobało. Po pierwsze, mamy różne tutaj zadania. Widzicie, tutaj mamy w każdym dziale możemy sobie wypełniać zadanie. Ja akurat nie lubię pisać po książkach, ale mam taki zeszycik, gdzie sobie te różne zadania sobie wykonywałem. Potem mogłem sobie wrócić za jakiś czas, spojrzeć, przeanalizować swoją strategię, więc jest tutaj mnóstwo po prostu zadań, które są po prostu zrobione. Mamy też po prostu zabawne, zabawne, że tak powiem, różne rysunki, które zaraz gdzieś coś szybciutko znajdę, myślę, że coś mi tam trafi, ale są to takie rysunki, które <laughs> pozwalają Ci w troszeczkę bardziej zabawny sposób spojrzeć na finanse. Są to bardzo fajne żarty, które też mi utkwiły w głowie. Jestem wzrokowcem, więc łatwo mi je zapamiętać. Na pewno pozwoliły mi po prostu poznać różne poglądy, różne strategie na inwestowanie, na inwestowanie własnych środków. Pokazały mi też i kanał Marcina, i ta książka, jak bardzo ważnym jest właśnie dążenie do wolności finansowej w taki sposób, że do pozbycia się pewnych długów, że nie powinniśmy zacząć inwestować żadnych pieniędzy do, do momentu, kiedy nie spłacimy swoich kredytów, bo jest to po prostu bardziej opłacalne. Jest bardziej opłacalne nam pozbyć się kredytów, które są wysoko oprocentowane, niż na przykład inwestować te pieniądze na przykład na, w jakieś środki. Yy, Pozwala mi też popatrzeć na to, na bezpieczeństwo w mojej rodzinie. Czyli pokazała mi ta książka, jak ważną jest podusz, po prostu poduszka bezpieczeństwa, właśnie budowanie tej fortecy finansowej, czyli budowanie sobie buforu, który pozwoli mi spać spokojnie. Ja do tej pory żyłem tak, że miałem po prostu różne zlecenia, czasami był miesiąc, że miałem dość sporo pieniędzy, potem w kolejnych miesiącach miałem troszeczkę mniej, potem raz miałem bardzo dużo. Zazwyczaj było tak, że wydawaliśmy te pieniądze, po prostu jak mieliśmy ich dużo, to wydaliśmy ich dużo, nie oszczędzaliśmy. I dzisiaj też pozwala mi zrozumieć, że jak ważne jest po prostu bezpieczeństwo w swoim domu. Ja na kolejnych filmach wiele opowiadam o tym, że ja chcę mieć taką poduszkę, która pozwoli mi przeżyć rok. Czyli mieć taką poduszkę bezpieczeństwa, która pozwala mi przeżyć rok. Ja akurat osobiście sobie obrałem taką strategię, to też nie jest jakby porada finansowa, ale to jest taka moje osobiste mm, przemyślenia. Ja akurat swoją poduszkę finansową trzymam w obligacjach skarbowych. Dlaczego? Bo potem są łatwo dostępne zazwyczaj, jak bym potrzebował szybciej trochę tych środków, no to mogę po prostu stracić te odsetki, ale nie chcę trzymać tych pieniędzy w skarpecie, więc jakby inwestuję wtedy te, te środki bezpieczne, a inne środki trzymam w różnych, w różnych instrumentach finansowych, ale tak zwanego pasywnego inwestowania. Co jeszcze mi ona dała? Dała mi nadzieję i odwagę. To jest też bardzo fajne, że pomimo to, że nie mam, nie miałem tych środków jakichkolwiek dużych, no to pokazała mi to, że właśnie możemy zacząć przygodę nawet z małymi środkami i dzisiaj są instrumenty finansowe, które pozwalają Ci inwestować nawet pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Możesz zacząć swoją przygodę, by się nauczyć. Uważam, że to jest bardzo fajne na początku swojej przygody, że jak inwestujesz bardzo małe kwoty, więc masz szansę nauczyć się po prostu inwestowania, nauczyć się, jak patrzę na te pieniądze, jak one rosną, Nie przejmować się stratami, tak, bo jakbyś zainwestował sto tysięcy złotych, a na przykład na, na, za dwa dni patrzysz, a tam jest dziewięćdziesiąt zamiast więcej, no to mógłbyś wpaść w panikę. Pozwala ona troszeczkę zrozumieć psychologię inwestowania, pozwala nam troszeczkę inaczej spojrzeć na inwestowanie. Kochani, jeśli ktoś nie lubi czytać książki, no to Marcin zrobił bardzo fajną rzecz, bo stworzył też audiobooka, który też jest dostępny albo w pakiecie książek, akurat sobie kupiłem i, i książkę, a potem Marcin nam wysłał informację, że możemy sobie dokupić audiobooka. I ja też bardzo lubię słuchać, tak? Mam taką strategię, robię coś takiego jak trzydzieści, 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 czyli trzydzieści minut dziennie po prostu czytam książki na tematy, które chcę sobie rozszerzyć swoją wiedzę. trzydzieści minut staram się, jak na przykład gdzieś biegam albo na spacer, właśnie słuchać audiobooków z tematyce, z tematyce której, która mnie interesuje. No i staram się trzydzieści minut oglądać na przykład jakichś materiałów na YouTubie, który też jest związany z tą tematyką. To pozwala mi po prostu robić krok po kroku progres i uczyć się coraz więcej. Macie to bardzo fajnie poukładane, macie to poukładane na, na działy, macie podstawy i strategię, ona pozwala Wam ułożyć sobie, potem macie taki dział elementy strategii, czyli w co tak naprawdę inwestować, jak sobie taką strategię ułożyć. No i potem macie taki dział też trzy, to jest realizacja strategii, czyli jak być konsekwentnym, jak zacząć tą strategię, którą wspólnie tutaj żeście sobie opracowali, wdrażać swoje życie. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten materiał się spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu, czy byście chcieli takich troszeczkę więcej recenzji, czy miałbym troszeczkę więcej opowiedzieć o tej książce, być może przeglądać każdy dział, troszeczkę z Wami omówić. I jeśli tak, to po prostu napiszcie mi w komentarzu i tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że ten cykl i troszeczkę takie inne kadrowanie Wam się spodoba. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia na innych materiałach. Trzymajcie się, cześć!